Hej, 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 z tej strony Kacpi. Jak coś, jesteśmy z powrotem w Hoju czwórce. Dobra, jak coś, to klikłem tutaj już sobie jedną rzecz. Czytaj atak na Tybet. Mógłbym nie robić tego. Ale myślę, że jeżeli tutaj wezmę sobie, kliknąłem tutaj, bo mogę im zaoferować, żeby stali się moim papetem, ale po co? A, 14 Dalaj Lama jest. Jak coś. Więc no, ten teges. Aha, tutaj mamy co, bo poszedłem sobie... A, w niezależną politykę zagraniczną. No jak patrzę na to, co tutaj się dzieje, na przykład ci tu zaczęli ofensywę, ci tutaj dostają wszędzie w tytę już za przeproszeniem, bo już no dostają. I patrzę na to, co tu się dzieje na południu Włoch, nie. Może jednak nie. Nie wiem dlaczego, ale powinni oni trochę, nie wiem, albo zbufować Francuzów tych komunistycznych, albo coś. No, nie chodzi mi o to, że tutaj jest jakieś to nierówne, ale ciężkie dla AI, może bym powiedział tak nawet. Bo naprawdę tutaj AI ma problemy w pewnych sytuacjach, żeby tutaj nadążyć za tym, co tutaj się wydarza. No, weźmy tu nawet w tym miejscu, no. Wy tutaj nic nie robicie jeszcze. Okej. Dobra, czyli co? Tutaj zacząłem robić sobie tą rzecz. Tutaj mamy elektronikę, mamy elektronikę, mamy to, mamy to. Tu mogę pójść, ale czy ja chciałem, bo ja tutaj mam jeszcze coś, bo nie pamiętam teraz nawet, czy kilka dni nie nagrywałem i... A, dobra, czyli tutaj, ale nie, to już jest ostateczne chyba rozwiązanie kwestii debuffa. Dobra, weźmy tą rzecz. No, wydaje mi się, że nie chcę za dużo też wkładać punktów badawczych do morskich rzeczy, jak ja i tak nie będę... Może maksymalnie co to zaatakuje Japonię i Fengyang. W sensie Fengyang to na pewno zaatakuje, tylko będę musiał wtedy przygotować się do walki przeciwko tym. No, bo oni tu... A, okej.
Majat Pajalat. What the hell? Mhm. A, okej. Zapomniałem się w ogóle, że ci się trzymają w tym bardzo niefortunnym miejscu. Nawet zapomniałem w ogóle o nich, że tam je są. A, bo jak to tutaj było? Pokażcie mi. A, bo zacząłem robić flotylę. O, ho, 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 ho. Mhm. A zobaczmy, co oni tutaj mają. Monastyk. No dobra, rekonesans. Tutaj mają tańsze, tu mają więcej. Mhm. No, spoko, to jakoś tak nie widzę tu nic takiego intrygującego, co mogłoby mnie zmieść z powierzchni ziemi, więc good job. A zobaczmy, co oni porobią tutaj, bo ja jestem bardzo ciekawy. Ej, zapomniałem się, że Mongolia jest z tymi. God damn it. Zapomniałem się o nich. Mhm. Niezależna polityka zagraniczna. Aha, Xinjiang to weźmiemy na pewno. I później muszę wziąć sobie Secure Northwest, a później sobie Retake Other Mongolia i wtedy weźmiemy, zneutralizujemy imperialistów. No, myślę, jak tylko to zrobić wtedy przeciwko tym. Będę chciał na pewno zjeść ten region, a później ten region i... Ajajajajajaj.
继续移动，出发。准备。
No, dobra, chociaż tyle dobrego, już nie muszę się patrzeć na żadne jednostki. Mamy 30 jednostek takich, 30 jednostek takich. No, to najważniejsze. Bo jak już nie będę mieć żadnych tutaj takich jakichś zaawansowanych szaleństw, to jest fajnie. To oznacza, że już nie muszę się wkurzać w żaden sposób i tyle.
准备完毕，长官。
I resztę takich jakichś tutaj milicji itp. To mam już po prostu, one leżą sobie tutaj w tym miejscu i tyle. W obronie wybrzeża. Dobra, weźmy tutaj zabezpieczenie północnego zachodu. Wydaje mi się, że możemy wziąć w końcu coś takiego. Dobra, weźmy te czołgi, chociaż mógłbym wziąć samoloty, mniejsza. Bo jak to wygląda z zasobami? O, tutaj było. Mongolia, no wiadomo, to nie mogłem się spodziewać, że za dużo tu będzie. A tu Xinghai? Naprawdę? Ojeny. Wow. Bieda, bieda i jeszcze raz bieda.
是的，长官。
Miałem kurde nadzieję, że coś chociaż będę mieć mniej biedy. Dobra, zaawansowane tutaj okręciki nawodne. Navy Experience. Dobra, pokaż mi, czy ja mogę zmodernizować jakoś trochę ten okręt w jakikolwiek sposób. Aha, czyli mogę wziąć sobie lepsze to, mogę lepsze to, mogę lepsze to, tutaj mogę lepszy silnik, o dziwo. Uuu, o, lepsze torpedziki.
Lepsze torpedy weźmiemy i teraz tak, tutaj mamy, mogę sobie wybrać, bo tu mamy do tego i co jeszcze tu mi zostało? Mine Warfare. Nie, weźmy sobie tutaj może więcej tego, no. O, tak ustawmy sobie, no, dobra. Tutaj mamy trochę samolotów, tu mniej samolotów tych, tu mógłbym zacząć produkować, a tutaj mamy możliwość produkcji. Weźmy sobie trochę więcej tego i więcej tego i więcej tego. Później jak już będziemy mieć więcej produkcji przy wszelakiej, to wtedy zacznę się zastanawiać nad tym, czy ja mogę sobie wziąć coś jeszcze lepszego. Weźmy już, o, artylerię przeciwlotniczą. Nawet nie na przeciwko tych tutaj Tybetańczyków, a już mówię, jak weźmiemy sobie przeciwlotnicze, to zawsze dodaje mi się trochę więcej i przeciw temu. No, zobaczmy sobie. Support anti-air. No, trochę soft ataku, trochę air ataku, trochę hard ataku, defensywy. Tutaj takich rzeczy fajnych, więc zawsze to coś jest. Może to nie jest najlepsza rzecz pod słońcem, ale nie najgorsza, o. Dobra, czyli... O, Tybet padł. Czyli tu już nawet się nie muszę przejmować tym miejscem. Ustawiamy się znowuż w tym miejscu i ataku... A, znowuż. Zapomniałem się, że tutaj jest... Są te głupie góry. Jakby nie było tych głupich gór, to może trochę inaczej by to wszystko wyglądało. Tutaj możliwość przejścia mi chodzi. Poproszę was na ponowne przeszkolenie. No, dobra, świetnie. Mamy już, no, w miarę ładny ten generał jest. Pod względem doświadczenia. No, nawet jest spoko.
A, dobra, tu weźmy, widzę, że małą infrastrukturalną rewolucję. Wow. Tylko bez aby. Tylko tutaj do Yushu. Yushu Xinxiang i Hekoxingkang. Hexi Corridor, no dobra. Hexi Kokokorat. Dobra, zintegrujemy Qinghai Province. Ale dlaczego ja miałbym zostawiać tych jako papetów? Bez przesady, naprawdę. To nawet nie jest jakieś dobre miejsce. What? No i po Xinjiang weźmiemy chyba sobie albo Ligę Azjatycką zrobimy, albo coś sobie ogarniemy z tych rzeczy tutaj. Bo też muszę tutaj poprawić lekko, która to była Modern War, a tutaj. National Revolutionary Army. No, nie jest to jakieś tragiczne, więc... Jedynie co to tylko bym mógł, chciałbym chyba nawet poprawić, żeby moje armie trochę szybciej dostawały expa. To chyba jest jedyna taka uwaga. Dobrze, czyli tu i tu. Dobra, to czyli tu w Yushu sobie zmniejszmy nawet do jednego. Nie, to zostawiamy na maksa, a tu ustawmy sobie na tylko dwa poziomy dodatkowe. No, na wszelki wypadek. I tylko zostawimy w Hexi Corridor. I wtedy dalej będziemy coś rozwijać tutaj przemysł. Chociaż nie wiem, może też zacznę trochę tutaj doki rozwijać też może zacznę, bo no nie ukrywajmy, że też można by było to zacząć ogarniać z lekka, chociaż jeżeli chcę walczyć przeciwko Japonii, to musiałbym się rozwinąć jako taką potęgę morską tutaj. No, myślę, że tutaj ten, a w ogóle co ja robię z tą? A, dlatego tak dostaję expa, ja tak myślę, nie, what? Dlaczego ja tutaj mam jakąś taką dziwną sytuację? To mi się po prostu...
Tu, o. Ustawcie mnie się, dobra, dziękuję bardzo. Weźmy może zmodernizujmy moją armię tutaj trochę, zawsze to coś. Co to jest? Nie, wolę jednak zaatakować ich, nie będę tu komplikować sobie życia. Oni może będą mieli jakieś tu możliwości w sensie, że oni będą mogli na przykład się tutaj dołączyć do mnie, ale nie wiem, czy oni, bo często gęsto jak się dołącza się jakieś jedno państewko do drugiego, to później się dziwne rzeczy dzieją, więc zjemy sobie ich i tyle. A jak tam wygląda ta cała sytuacja? Mongolia. Mongolia, really? Nie chce mi się z nimi nawet nic robić. Aha, okej. Spoko. Chyba coś wam nie idzie. Te zjadamy Xinghai Klik i tyle. Xinjiang Klik. O, nie się. A co wy tu macie?
Aha. Naprawdę? Naprawdę armia jest uzależniona od opium? What? Oh my. Really? Jak tam 13, no tak średnio, ale dobra. Atakujcie. I tyle. Jeho! Dobra, aktywny sonar, dalej róbmy dalej kolejne rzeczy sobie tu ogarniajmy. Nie no, powiedzmy sobie, że wolę sobie chociaż mieć nawet lekki rozwój marynarkę, bo to nigdy nic nie wiadomo, co z tym się wydarzy później. Już nie będę musiał specjalnie robić desantu na Japonię i takich tam rzeczy bardzo niefajnych. Dobra, weźmy cię kolejną rzecz. Dobra, weźmy w High, może sobie jedną taką prowincję sobie rozwiniemy tutaj to. Zawsze to coś. Aha, dobra, 16 dywizji idzie tutaj, no dobrze. Bo ile oni mają armii? No nie za bardzo, przeciwstawić się mogą mnie. Więc, well, whatever. Dihua. Tutaj mamy Kumul, co tutaj jeszcze jakieś fajne prowincje? Tutaj mają jakieś w ogóle Kaszgar, Aksum. W ogóle ten region i tak Chin był nigdy, prawie nie był jakiś taki super istotny pod względem ilości osób, ale istotny był pod względem ilości możliwości.
Przecież tutaj by w tym regionie, tutaj chyba nie wiem, czy nie nawet tutaj gdzieś, albo tutaj w Turkestan Kanat, albo tutaj Xinjiang Klik, albo tutaj gdzieś w tym regionie świata, to przecież były pierwsze konflikty pomiędzy, pierwszy większy konflikt. Chiny kontra muzułmanie. Tak samo jak tutaj był w tym regionie, przecież był, tutaj było zaraz. Baktria? Baktria, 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 Baktria? Chyba tak, Baktria, czyli tutaj jakieś były takie państewka greckie i tutaj też była wojna, takie były wojenki pomiędzy państwem chińskim a tym, jak to się zwie? Państwem chińskim a greckim miastem, państwem, tam jakoś tak, no w sensie tamtymi regionami tutaj, bo tutaj były głównie też jakieś takie ala polis, no. No to też pomiędzy tymi później stamtąd ściągali konie głównie, które były bardzo istotne dla Chińczyków. O, okej, czyli kto tutaj stał się nowym generałem? Okej, ale dobra, no spoko, bo ty masz w ogóle co... Kogo ja tu wziąłem w ogóle? Mamy ciebie, dobry jesteś, ty też jesteś dobry, dobra, dobra, dobra. To mam samych dobrych generałów, kurde, tutaj myślałem, że jakichś gorszych będę mieć. Dobra, czyli co? Tutaj zrobiłem sobie tą jedną rzecz. A, no właśnie, mi się przypomniało, że oni są trochę tacy japońscy lekko. Dobrze, później sobie weźmiemy na Mongolię, ustawimy i ustawimy jeszcze na te Legation Cities. Wow. Wow, wow, wow.
A, Gangsu, czyli tego nie mogę, dobra. A wy naprawdę?
准备完毕，长官。
Dobra, wróćmy już do starej wersji i zacznijmy sobie tutaj może więcej. Może nawet sobie zróbmy z 4. Tutaj porty, ten stocznie. No, myślę, że spoko będzie, nawet jeżeli nie weźmiemy tylu.
是的，长官。有何指示？
Hotan.
我们上！有何指示？保持距离。是的，长官。正在撤退，长官。撤退！注意！注意！是的，长官。出发！出发！继续移动。有何指示？出发！
有何指示？准备。准备完毕，长官。集合！立正！注意！立正！
Mhm.
是的，长官。准备移动。准备移动。集合！
Okej, o, dobra, spoko. Jak coś, to w następnym odcineczku tutaj zaatakujemy. Myślę, że tutaj dalej będziemy już atakować. Skończę to i zastanowię się tylko, czy kurde kombinować coś z tymi, czy tutaj wziąć na przykład już kurde poogarniać w innym miejscu. No, zobaczę sobie. Na pewno coś tu będę ogarniał, jakieś takie fajniejsze rzeczy w stylu więcej wojen, więcej wojen albo jeszcze więcej wojen. Więc no cóż, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, hej, hej.